Jest i on w maszynie i konie ruszyły. Kto poprowadzi dystans długi? Czy tam znajdzie się chętny? No przez moment Nafea Al-Khalediah i tam także w czołówce Lafadi Szach. Te dwa ogiery, zatem Lafadi Szach, Nafea Al-Khalediah. Na trzecim miejscu jest prowadzony Pueblos, na czwartym Lorelai i na ostatnim Enterprise. Do celownika jeszcze mają troszeczkę mniej niż tysiąc osiemset metrów. Lafadi Szach zdecydowanie poprowadził, teraz już ma dwie długości przewagi nad Nafeą Al-Khalediah. Na trzeciej pozycji galopuje Pueblos, na czwarte Enterprise i ostatnia prowadzona jest klacz Lorelai. Do celownika jeszcze mniej więcej tysiąc sześćset metrów. Lafadi i Szach i Nafea Al-Khalediah. Tutaj się nic nie zmienia. tysiąc czterysta metrów do słupa. Nadal Lafadi Szach na drugiej pozycji, Nafea Al-Khalediah. Na trzeciej galopuje Enterprise, na czwartej Pueblos i na ostatnim miejscu w niewielkim odstępie Lorelai. tysiąc dwieście metrów do celownika. No tutaj Enterprise zbliżył się, jest bardzo blisko prowadzącego Lafadi Szacha. Na trzecim miejscu galopuje Nafea Al-Khalediah, na czwartym Pueblos i na ostatnim Lorelai. Już są w pół zakrętu, no blisko siebie w pół siodła galopuje Lafadi Szacha Enterprise. Zatem Lafadi Szach, Enterprise na trzecim miejscu Nafea Al-Khalediah i zbliżyła się już do stawki Lorelai. Tam dalej w mocnym posyle również z tyłu Pueblos. Przed wyjściem na prostą dwa konie, Lafadi Szach i Enterprise. I w takiej kolejności też wyjdą na prostą. Lafadi Szach prowadzi, próbuje uciekać. Na drugim miejscu galopuje Pueblos, tam bardzo dobrze ruszyła się Lorelai. Ona bardzo mocno finiszuje, ależ poszła ta kobyła. Broni się jeszcze Lafadi Szach. Lafadi Szach, blisko jest Lorelai przy kanacie. Lafadi Szach, Lorelai i broni się jeszcze Enterprise. Lafadi Szach dwieście metrów przed celownikiem. Walczy o zwycięstwo. Lorelai tutaj kapitalnie finiszuje przy kanacie. Jeszcze sto pięćdziesiąt metrów. Lafadi Szach przed Lorelai. Te dwa konie mają przewagę. Na trzecim miejscu Enterprise, za chwilę celownik. Wygrywa Lafadi Szach. Druga będzie Lorelai. Na trzecim miejscu Enterprise. Czwarty Pueblos i ostatni Nafea Al-Khalediah.